Siemano ziomeczki, z tej strony Karl Low. Dzisiaj, dzisiaj pokażę wam szybkie jeden v jeden, które zagrałem z hejterem, który chciał się zmierzyć. No to na- powiedziałem mu spoko, dawaj chodź zagrać, no i zagraliśmy. I tak. Pierwsze, co dzisiaj chcę wam przekazać, to pokazać wam, kto kupił coś w weekend z kodem lub ogólnie kto coś kupił z kodem i tym podobne. Także co, pierwsza osoba tutaj, dzięki, nie, nie podaj swojego nika, niku, nika, <laughs> X D. Druga osoba to Jacobek, trzecia osoba nie znam niku, a czwarta to jest Drzewo dwa jeden sześć. Dzięki mordeczko. Pamiętajcie, wpisujcie kod twórcy w sklepie i tak wtedy robicie. Gdy już wpisać, wpiszecie kod twórcy w sklepie, wysyłacie mi screena na Discorda na zakup z kodem, link w opisie, wszystko. Jak coś to, to do mnie się na Discordzie, ja wam wszystko tam pokażę. Wszystko, link w opisie. Dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
Losing interest, you won't find no better than this. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look down you. Just let me losing interest, you won't find no better than this. I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't look down you. Just let me losing interest, you won't find no better than this.
Nie chce mi się kupić.
I swear, girl, if you leave, just let
No.
Kurde, lepszy ping to można.
czterdzieści.
You won't find no better than this.
Dobra, dawaj.
I swear, girl, if you leave, just let me know so I won't
Ciągle teraz.
Co ja zrobiłem?
look down you.
Kurde, jego.
Just let me losing interest, you won't find no better than this. I swear, girl, when you leave, just let me know so the pain won't hurt you.
Jakbym był mądry, to bym mnie wyszedł i byś mnie zabudował. No, dawaj, dawaj.
Just let me losing interest, you won't find no better than this. I swear, girl, when you leave, just let me know so the pain won't hurt you.
No to mi wyjść na chwilkę, proszę.
Just let me losing interest, you won't find no better than this.
Zaraz będę grał.
I swear, girl, when you leave, just let me know so the pain won't hurt you.
Leczysz się?
Just let me losing interest, you won't find no better than this.
Nie było.
I swear, girl, if you leave, just let me Losing interest. Losing interest.
Ci taki to w ogóle nie No.
Girl, I know you better than this. I swear, girl, when you leave, just let me know so the pain won't hurt you.
Dawaj, dawaj. To gdzie ty jesteś? O, spadłem na dół. Dobra, spadłem na dół, skaczę do ciebie.
Widzę cię. No co to miało być?
<laughs> Dobra, ja mam aima jakiegoś dzisiaj.
Co? Skąd?
Dobra, nie ma tak.
I swear, girl, if you leave, just let me know.